Kolejną wspaniałą okazją, by spotkać się na zatorskim rynku, jest Jarmark Świętego Rocha. Święto miasta i gminy Zator pod patronatem burmistrza Zatora.
Dzień dobry Państwu. Witamy Państwa w to rześkie popołudnie na rynku w Zatorze. 32 stopnie na termometrach. Dziękujemy, że Państwo przyszli, dołączyli do nas. Przed nami Jarmark Świętego Rocha. Do godziny mniej więcej 20, 21 tutaj na zatorskim rynku sporo atrakcji. No i zaczynamy.
Dzień dobry Państwu, serdecznie witam i nisko się kłaniamy. I startujemy.
Szanowni Państwo, tak jak tu Łukasz powiedział, rześkie popołudnie sierpniowe, fajnie to brzmi. Dlatego wykorzystajmy ten czas na zabawę. Niech ten moment przenieśmy się w latach, kiedy Święty Roch chodził po naszej ziemi. Od 5 lat Święty Roch jest patronem miasta i gminy Zator. Niech to święto dzisiejsze, jutrzejsze, takie kalendarzowe będzie naszym świętem miasta, gminy, naszych mieszkańców. Życzę udanej zabawy. Ciepło jest, słonecznie jest, a moc atrakcji Regionalny Ośrodek Kultury przygotował. Wszystkiego, wszystkiego dobrego.
Święto rozpoczynamy wakacyjnym koncertem, będącym finałem zajęć wokalnych Lato z Rokiem.
Zapadam się, a za mną reszta dnia. Zapadam się, a potem znów wdrapuję się po snach. Dookoła mrok i we mnie ciemno tak, tak bardzo. Mój własny szept otulam się, wołam do ciebie. Światło, nosisz je w sobie. Światło, nie zgaśnie, choćbyś dał światło. Pozwól mi choć jeden raz, tylko jeden raz, przy nim znowu ogrzać się. Jesteś lekiem na całe zło i nadzieją na przyszły rok. Jesteś gwiazdą w ciemności, mistrzem świata w radości. Oto cały ty. Jesteś lekiem na całe zło i nadzieją na Przyszły rok. Jesteś alfą, omegą, hymnem, kolendą, oto cały ty, niedodany ty. Jestem tu zupełnie sam, choć przed chwilą stałem w tłumie, leżę pośród czterech ścian. Czuję, jakbym w środku topił się szary sufit, nie chcę spaść. Moje ciało nie podniesie mnie, przecież ty masz tak jak ja, że wszystkiego coraz więcej chcesz, więcej chcesz. I to zapiera dech, że jest coś, a nie nic. Gdy budzisz się, to nadal jesteś ty i to zapiera dech, że obok ciebie jest ktoś i że mogło być nic. A jest wszystko, a jest wszystko, jest wszystko.
Kolejny koncert to występ naszej orkiestry dętej Rock Zator pod batutą Łukasza Japconia.
Ogromną atrakcją dla najmłodszych jest spektakl zatytułowany Toto Tito Tamto w wykonaniu Teatru Jednej Miny. To familijna, cyrkowa komedia pantomimiczna w stylu słynnej włoskiej Dell'Arte. Równie dużą atrakcją będzie zapewne Świat baniek mydlanych w wykonaniu tego samego teatru. Na scenie zobaczymy i usłyszymy jeszcze Łukasza Jemiołę, który dobrze odnajduje się w piosenkach retro. Jego wokal doskonale dopełnią dźwięki gitary.
Ty musisz wstać, bo słońce już zawiesza na szczytach wież poranny swój żar i rusza dzień długi marsz pośród drzew krząta się ptaków rzesza. Dobra, zaklinamy słońce, żeby zaszło. Zacznij od Bacha, nim słońce po dachach zeskoczy, jak kot po nocy ćmę.
Zacznij od Bacha, gdy w progu się waha ktoś, kto winien wejść, a może nie. Zacznij od Bacha, nim słońce po... Oto już widzę, która część będzie śpiewała. To państwo bardziej śpiewają. A wy? Jesteście wycieczką z Węgier i nie znacie polskich piosenek? Czy jak to jest z wami? Jak tam jest z tą częścią publiczności? Ale śmiejecie się z żartu, czyli rozumiecie po polsku. No to uwaga, spróbujmy. Kto żywy, niech śpiewa. Zacznij od... Nim słońce po... O czym? Ustalmy jedną wersję. Zacznij od Bacha, gdy w progu się waha ktoś, kto winien wejść, a może nie.
A na jarmarku Świętego Rocha wioska rzemiosła dawnego z historycznym placem zabaw, młynopiekarnia, warsztat szewski, szycie sakiewek, warsztat garncarski, kuchnia Świętego Rocha, pokaz kulinarny i degustacje, zakątek pszczelarski, stragany rękodzielnicze i warsztaty bicia okolicznościowych monet i malarstwa sztalugowego oraz wioska dziecięca i ogródek zabaw.
Na finał koncert zespołu Góroleska, czyli energia na scenie wśród mocniejszych brzmień i energetycznych aranżacji.
Wołojcie z doktora, guńcie z pozna chora. Wołojcie z doktora, guńcie z pozna chora. Jabłko przepoprzez biednicę i wpod na gromnicę. Jabłko przepoprzez biednicę i wpod na gromnicę. Wrzeszczy Jantko, wrzeszczy, bo doktora nie ma. Wrzeszczy Jantko, wrzeszczy, bo doktora nie ma. Ale starszy sikawkowy, płot wiorynkowy. Ale starszy sikawkowy, płot wiorynkowy.
Chałupa się poliła, Maryna rodziła. Chałupa się poliła, Maryna rodziła. Janko krzyczy w niebogłosy, zaczęła golić włosy. Janko krzyczy w niebogłosy, zaczęła golić włosy. Śmiało! Uwaga wszyscy! Laj, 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 laj. Laj, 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 laj. Jeszcze raz! Witajcie bardzo pięknie, Zator! Po raz kolejny na tym rynku, na tej scenie zespół Góraleska. Witajcie jeszcze raz! Wprawdzie jeszcze słoneczko na zachodzie, ale śmialutko można też i wyjść pod scenę, potańczyć coś i odbiór będzie całkiem inny, a zaśpiewać tak samo i można. Zespół Góraleska. Zator, jesteście! Kiej jŏ se był mały, chciołech być bramkarzem, pykać se w piłeczkę w klubie moich marzeń. Bramka mi się śniła jak piyknŏ dziewczyna i to mnie zdradziło. Piłka, nie pierzyna. Poznać chcę ciebie taką, jakaś jest. Czuję, że kręcisz się, by złapać się. Ôpowiadōmy pewną historyję Janka, ale ta historyjŏ jest każdego z nas. Bo można lecieć, płynąć, chodzić, stać, ale zawsze jesteśmy tu. Ja wierzę, oni tańczą wciąż, oni żyją swoim życiem i dopłyną tam, gdzie chcą.
I wierzę w ich podwodny świat, a orkiestra, która grała, do tej chwili gra. Piękna aktorka mierzy kolię swą. Kelner się potknął, pada twarzą w tort. Nieprawda, że już nie ma ich. Oni płyną tylko wolniej, tak jak wolno płyną sny. I nieprawda, nie znajdziecie ich. Tyle mil już przepłynęli, tyle przetańczyli dni. Młody milioner i zakochał się. Bal już się zaczął, wszyscy tańczą, więc nie przerywajcie tego, zostawcie Titanica, nie wyciągajcie go, tam ciągle gra muzyka, a oni w tańcu z nią.